To jest moje słoneczko. Co? Szok. Bezczelne słowa Kurzajewskiego na wizji. Co on wyznał o zazdrości? Zwariowałbym. Czy on żyje w strachu? W programie śniadaniowym Agnieszka Fitkau-Perepeczko nazwała Cichopek słoneczkiem, a on chamsko przerwał. To jest moje słoneczko. Co za zaborczość. Gdy Perepeczko opowiadała o swoich adoratorach, Kurzajewski nie wytrzymał. Wypalił, że jego żona też ma wianuszek adoratorów. A potem padły te mrożące krew w żyłach słowa. Gdybym ja do tego tak nie podchodził, to bym zwariował. Czy on panicznie boi się, że Cichopek zrobi mu to samo, co Hakielowi? Co za mroczne wyznanie. Co sądzicie? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia.